Siemaneczko, siemaneczko. Postanowiłem jeszcze po jakimś czasie zrobić darmowe konto i jakie rezultaty? Level 276, paczek Charmsów 206, właśnie będę zbierać. No to zaczynamy zbieranie. Zobaczymy, co tam da. Paczki. Odbierz całość oczywiście. Ile mi dało? No chyba dużo. Zbieramy. A że paczek Charmsów, że dużo Charmsów mi dało. Nawet. 450 milionów. Zbierz. 900 milionów. Zbierz. Miliard 800. Zbierz. 2 miliardy 700. Zbierz. 2 miliardy 700. Zbierz. Jeszcze.
Kurwa, nie zauważyłem, że
Same powtórki bez jaj. Same powtórki, ale kradziejstwo. Jeden nowy. Jeden nowy. Zbierz. Co tam jeszcze możemy zebrać?
Jeszcze są 20, to dobrze, to sobie biorę. No to bym mógł sobie skompletować. Jeszcze, a tutaj? Nie, tutaj nie mam. Tutaj nie mam, bo będzie za setki. Tutaj nie mam. To kompletujemy sobie jeszcze tutaj. Spiesz. Spiesz. Dało mi 13,5 miliarda. A teraz, tato, masz twoje. Graj.
To na razie nic.
Nie chcesz?
Jak grać?
No graj, 13,5 miliarda. No, co powiesz widowni?
No, za chwilę.
<laughs> Dobra. No to to by było na tyle w tym filmie. Dzięki za obejrzenie materiału. Trzymajcie się, cześć.